W poprzednim odcinku nauczyliśmy się, jak formatować wydruk w dwóch kolumnach. Umiemy skorzystać z odpowiednich ikon i jeśli dobierzemy dokładnie czcionkę, to możemy zaoszczędzić nawet do 50% papieru. Wiemy, jaki typ drukarki wybrać do naszych zadań. Umiemy utworzyć korespondencję seryjną. Potrafimy zatem utworzyć źródło danych i odpowiednio zaadresować koperty. Nauczyliśmy się, jak utworzyć bazę danych i w jaki sposób skorzystać z gotowej listy pól. Pamiętajmy, żeby zapamiętać naszą pracę. Nauczyliśmy się w prosty sposób tworzyć nagłówek. Robimy to za pomocą przycisku Pole korespondencji seryjnej, odpowiednio projektując nagłówek listu. Dobieramy sobie miejsca, w których chcemy, żeby znalazły się poszczególne pola z bazy danych. Umiemy obejrzeć tę bazę danych i wiemy, jak zaprząc komputer do rozróżniania płci. Potrafimy wydrukować koperty. Umiemy to zrobić w dowolnej liczbie kopii. Królowa drukarek, drukarka laserowa, pomoże nam w wydrukowaniu kopert. Nauczyliśmy się, jak zaprząc komputer do rozróżniania płci. Przypomnijmy to sobie. Musimy napisać pewien warunek i odpowiednio zaprogramować tekst. Resztę zrobi komputer. Szanowna pani albo szanowny panie, jeśli jest to imię mężczyzny.
Proszę Państwa, zgroza. Tak napisanego tekstu nie przyjmie nikt. Krzywo ustawione marginesy, niejednakowo, błędy gramatyczne, ortograficzne, zjedzone wyrazy, poszarpane zdania, źle przeniesiony tekst. Ale macie dzisiaj Państwo u nas dodatkowy bonus. Robimy wielką powtórkę. Dlatego pokażemy Państwu, w jaki sposób wszystkie te błędy poprawić.
Klikając myszką zaznaczam tekst i teraz chwytając myszą za znak lewego marginesu przesuwam go troszeczkę bardziej w prawo. Proszę zobaczyć, jaka jest reakcja komputera. Podobnie chwytam za prawy margines i też go przesuwam w lewo.
Zgroza. Margines wprawdzie został poprawiony, ale sytuacja ta nie została zapamiętana i wydruk znowu jest do niczego.
Żeby zapamiętać ułożenie tych marginesów i poprawek, musimy skorzystać z ikony Zachowaj. Klikamy ją.
Marginesy są już prawidłowo ustawione, ale żeby tekst był bardziej czytelny, należałoby zrobić pewne wytłuszczenia czy też podkreślenia. Zróbmy to.
Żeby cokolwiek wytłuścić albo podkreślić, musimy oczywiście tekst zaznaczyć. I nim wytłuścimy, to najpierw podkreślmy sobie słowo drodzy. Zaznaczamy je i przyciskam ikonę podkreśl. Słowo drodzy zostało podkreślone. Teraz zaznaczę ciociu i wujku i klikając na ikonę wytłuszczenia pogrubię ten tekst. Proszę zobaczyć. Pamiętajmy o tym, żeby wszystkie tego rodzaju zmiany, jeśli akceptujemy, zapamiętać, przyciskając ikonę Zachowaj.
Wytłuszczenia, podkreślenia, marginesy są już zrobione prawidłowo. No tak, należałoby jeszcze w niektórych miejscach zmienić czcionkę.
Jak zawsze zaczynamy od zaznaczenia wiersza. Teraz wybieram inny rozmiar czcionki, na przykład 18, i proszę zobaczyć, co zrobi komputer. Zmienił się rozmiar czcionki.
Z pewną dozą nieśmiałości po raz kolejny zaglądam w ten tekst. Tak, wydaje się, że teraz jest dobrze, chociaż spróbujmy poprawić odstępy między liniami.
Zaznaczmy kilka linii naszego tekstu. Robimy to myszką w znany sobie sposób i teraz z menu Format wybierzmy rozkaz Akapit. Proszę zobaczyć, komputer udostępnił nam całą masę danych odnośnych do formatu akapit. Rozwijam teraz listę odstępów między wierszami, wybieram podwójny odstęp, na podglądzie tak to wygląda i proszę zobaczyć, co teraz zrobi komputer. Klikam OK i czekam, aż komputer porozsuwa wiersze tekstu.
Za chwilę przeczytam Państwu tekst dyktanda. Waszym zadaniem będzie wprowadzić ten tekst bez błędów do komputera. Myślę, że tekst z łatwością Państwo rozpoznacie. Posłuchajmy.
Dano trzecią potrawę. Wtem pan podkomorzy, wlawszy kropelkę wina w szklankę panny Róży, a młodszej przysunąwszy z talerzem ogórki, rzekł: muszę ja wam służyć, moje panny córki, choć stary i niezgrabny. Zatem się rzuciło kilku młodych od stołu i pannom służyło. Sędzia, z boku rzuciwszy wzrok na Tadeusza i poprawiwszy nieco wylotów kontusza, nalał węgrzyna i rzekł: Dziś nowym zwyczajem my na naukę młodzież do stolicy dajem. I nie przeczym, że nasi synowie i wnuki mają od starych więcej książkowej nauki. Ale co dzień postrzegam, jak młódź cierpi na tem, że nie ma szkół uczących żyć z ludźmi i światem. Na czym polega nasze zadanie? No, przede wszystkim wprowadzamy tekst do komputera. Musimy ustawić prawidłowo marginesy, czcionkę w tytule wytłuścić i odpowiednio dobrać do tekstu, podkreślić fragment tekstu, wyróżnić dialogi, wykonać justację tekstu, zapamiętać całą pracę i kursywą podpisać autor.
Przepraszam bardzo, mam problem z ustawieniem marginesu.
To jest mały problem.
Bierzemy myszką znak prawego marginesu, tak jak to właśnie teraz pokazuję. Naciskając lewy przycisk myszy, przeciągam ten znaczek w inne położenie.
Przepraszam, a jak podkreślić tekst?
To było w odcinku czwartym. Trzeba zaznaczyć fragment tekstu, który nas interesuje.
Ponieważ pamiętamy, że przed jakąkolwiek czynnością zawsze trzeba tekst zaznaczyć i teraz klikamy ikonę podkreślenie.
Jakiś problem?
Tytuł.
A, no to trzeba po prostu wytłuścić.
Najpierw dołączymy jedną pustą linię, wciskając klawisz Enter i teraz zastanówmy się, co możemy zrobić z tytułem. Zaznaczamy go i zmienimy rozmiar czcionki, na przykład na 22. Proszę zobaczyć, komputer powiększył czcionkę, ale to nas jeszcze nie satysfakcjonuje. Wobec tego spróbujmy jeszcze raz zaznaczyć tytuł i skorzystamy z ikony pogrubienia. Ta ikona oznaczona literką B, bold, pomoże nam wytłuścić zaznaczony tekst.
Mam kłopoty z pamięcią.
Rozumiem, że z pamięcią komputera oczywiście.
W takich sytuacjach często najlepszym wyjściem jest po prostu zapamiętanie tego, co do tej pory zrobiliśmy. Przypomnijmy sobie, otwieramy okno metryki pliku i bardzo dokładnie opiszmy dotychczasową naszą pracę. Wypełnimy wszystkie wiersze, tytuł, temat, autor, opiszemy słowa kluczowe. Kiedy wszystko mamy dobrze opisane, naciśniemy przycisk OK, a dopiero później skorzystamy z ikony Zachowaj.
W czym mogę pomóc?
Jak to zjustować?
Trzeba zaznaczyć cały tekst.
W tym przypadku zaznaczymy sobie pewną określoną ilość wierszy i skorzystamy na przykład z ikony Wyrównaj do lewej. Tak to wygląda.
No nie, autorem jest Adam Mickiewicz. Musimy to poprawić.
Najprościej możemy to zrobić, zaznaczając zły tekst. Mamy to zrobione. I teraz wprowadzamy z klawiatury prawidłowo nazwisko autora. Nie musimy korzystać z klawisza Delete. Jeśli chcemy prawidłowo i sprawnie pracować z programem Windows, to pamiętajmy, żeby procesor naszego komputera był oznaczony jako 486. Może to być 486SX. Bardzo ważnym parametrem jest pojemność pamięci operacyjnej komputera. Ta musi wynosić minimum 4, a najlepiej 8 MB. Zapamiętajmy, Windowsy to 8 MB. Jeśli mamy odpowiednio dużą pamięć, to zegar nie musi być bardzo szybki. Wystarczy, jeśli zegar naszego komputera będzie pracował z częstotliwością 25 MHz. A jaki dysk twardy? Oczywiście na początek wystarczy nam pojemność dysku 100 do 120 MB. Jeśli będziemy mieli trochę więcej pieniędzy, możemy oczywiście kupić większy.
Proszę Państwa, poświęciliśmy ostatnio dość sporo czasu na naukę okien. Umiemy już obchodzić się z oknami.
Umiemy je otwierać, zamykać, przemieszczać, zmieniać ich wymiary, odświeżać. Poznaliśmy sposób ich wykorzystania do pracy z edytorem tekstu. Wiemy, jak wprowadzić dane do komputera i wiemy, jak zapamiętać efekty naszej pracy. Potrafimy przygotować list, pismo urzędowe, także rezultaty pracy naukowej. Potrafimy łączyć grafikę z tekstem. Potrafimy przygotowywać druki okolicznościowe, takie jak zaproszenia na uroczystości, zaproszenie na ślub. A nade wszystko potrafimy te wszystkie informacje rozesłać. Na przykład zaproszenia w sposób seryjny. Teraz, kiedy już tyle umiemy, pora rzeczywiście rozpocząć pracę. Dziękujemy bardzo.